Lekcja pierwsza. Jak szybko i skutecznie utracić niepodległość. Na podstawie rządów pana Donalda Tuska. Weź pan kredyt. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym Polska pożyczy trzysta miliardów złotych. Cały budżet Polski. Pieniądze, które ma na wydanie rząd, to dziewięćset miliardów złotych, w tym trzysta pożyczamy. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym sama obsługa długu, sam koszt odsetek to sto miliardów złotych. Przy czym tak hojny socjalny program osiemset plus to niecałe osiemdziesiąt miliardów złotych, a więc na polskie dzieci osiemdziesiąt miliardów, a dla finansjery stuwa. Dlaczego to jest tak niebezpieczne? Zobaczcie, jak to wy byście pożyczali. Zarabiasz sześć tysięcy złotych, wydajesz dziewięć, trzy tysiące pożyczasz. A w przyszłym miesiącu nadal chcesz wydać dziewięć tysięcy złotych, bo masz stałe koszty, ale jeszcze musisz oddać ratę kredytu, więc pożyczasz cztery. W kolejnym miesiącu pożyczasz jeszcze więcej. W końcu ktoś mówi, słuchaj, ja tobie nie pożyczę, bo ty masz już dużo kredytu, ty mi nie oddasz. No to musisz powiedzieć, słuchaj, dam ci lepszy procent, no nie będę płacił tam trzy cztery procent rocznie, tylko siedem osiem, a może dziesięć. My jesteśmy w takiej sytuacji. Pożyczamy dużo i drogo. Aż w końcu ktoś powie, słuchaj, nie pożyczę tobie. Oddaj, daj mi pod zastaw samochód, daj mi pod zastaw dom, a na przykładzie państw wprowadź tą ustawę, sprzedaj ten zakład, ten zbankrutuj. Tego nie możesz robić. Utrata niepodległości. W bardzo podobnej sytuacji są Włochy, które mają większy dług jak Polska i mają prawicowy rząd, który nie wszystko może zrobić. Dlaczego? No bo nie ma tak dużo chętnych na ich dług. Musieliby sprzedawać ten dług bardzo, bardzo drogo. Ale Europejski Bank Centralny, emitent euro, skupuje ich dług. No i mówi, słuchaj, Giorgia Meloni, prawicowa pani premier, tego nie możesz zrobić, tamtego nie możesz zrobić, tego nie tykaj, bo w tym miesiącu nie skupimy waszych obligacji. Nie trafią do was pieniążki, nie wiecie jak to. Tam sobie poklikają, poklikają, wyplują dwa pierdyliony impulsików. Te impulsiki wpłyną na konto rządu włoskiego, a oni mają na emerytury i na wojsko. No ale jak się pani Meloni nie będzie słuchać, to Europejski Bank Centralny może powiedzieć, słuchaj, no nie, nie skupimy w tym miesiącu. Przykro mi. Powiedz swoim obywatelom, że nie będzie emerytury w tym ro-, w tym miesiącu. Długo porządzi? No niedługo. Więc morda w kubeł i się słuchać. No właśnie. I my idziemy bardzo szybko w tę stronę, co Na czele z panem Donaldem Tuskiem. A do tego wydajemy jeszcze na głupoty, na jakieś N G Osy, które prowadzą jakieś... Dobra, na głupoty. Na programy, które nic nie wnoszą poza jakimś tam biciem piany. To nie są aż tak duże koszty, ale szkoda. Wydajemy na na przykład urzędy pracy kilka miliardów rocznie. Kto szuka pracy przez, przez Urząd Pracy? Czy my naprawdę musi, czy my naprawdę musimy wydawać kilka miliardów złotych, około sześć siedem rocznie, żeby ktoś, kto jest bezrobotny, przyszedł i przed urzędnikiem złożył podpis, że jest bezrobotny? No i ponad wszystko, skąd te zadłużenie? Jeden budżet, jeden kraj, a dwa narody na utrzymaniu. Płacimy za internet, socjal tym, którzy siedzą na Ukrainie, się okazuje, emerytury tym, którzy siedzą na Ukrainie, bo w Polsce przepracowali tam miesiąc czy dwa. No i płacimy niepolskim obywatelom zasiłki socjalne. My musimy robić redukcję wydatków. I mamy jeszcze jeden bezpiecznik, którego nie mają Włochy. Włochy po prostu są dużą gospodarką, jakby się wywaliły, no to mogłoby to wpłynąć negatywnie na całą strefę euro, ale już y, takiej Grecji pozwolono się wywalić, no ale później dyktowano im, jakie mają ustawy naprawcze wprowadzać, co ma tam być. Majcie tam klepać biedę, tego nie możecie, tamtego nie możecie. I jeszcze, żebyśmy my te pieniądze, które pożyczamy, wydali na inwestycje, że budujemy atom, budujemy C P K, budujemy jakieś firmy, drogi, połączenia kolejowe, coś, co przyniesie nam zysk w przyszłości. To będziemy mieli z czego spłacać, tak? Inwestujemy. Ale nie, wskaźniki pokazują, że inwestycje lecą na łeb, na szyję, spadają, a dług, deficyt rośnie. Mamy jeden bezpiecznik, to, że mamy złotówkę. No i rząd oczywiście kosztem obywateli, tak jak to było za kowida, może ten dług zdewaluować, zrobić go spłacalnym. Jak? No wrzucić w gospodarkę dużo pieniędzy przez zależne banki, takie jak Bank Gospodarstwa Krajowego i tak dalej. No, dajemy pomoc ludziom, firmom dajemy pomoc, bo tam jest słaba sytuacja. Brakuje pieniędzy w zusie, to ZUS bierze pożyczkę od Banku Gospodarstwa Krajowego, a ten Bank Gospodarstwa Krajowego pożycza pieniądze od N B P, które tam kiedyś ma nigdy nie oddać. Ale generalnie pożycza, a N B P tam z rękawa wytrzepuje złotówki. No i wtedy chleb nie kosztuje tak jak teraz pięć złotych, tylko dziesięć złotych. No i ten podatek od tego chleba jest dwa razy większy, który wpływa do budżetu państwa. Budżet się robi dużo większy. A dług stary, który kiedyś zaciągnięty, ten sam, więc łatwiej go spłacać. Więc takie coś można zrobić kosztem obywateli, ale jak się ma własną walutę i własny bank centralny.
A więc poza tym, że ściągają do nas imigranci i będziemy mieli utratę bezpieczeństwa, poza tym, że nie ma inwestycji, poza tym, że Unia Europejska dojeżdża nas Zielonym Ładem, a za chwilę Niebieskim Ładem, to jeszcze rząd polski ściąga na nas te niebezpieczeństwo utraty niepodległości, że się zapożyczamy po kokardę, co będzie skutkowało olbrzymią zależnością od tych, którzy polski dług będą posiadali. Pozdrawiam.